C R C na bicie człowieka rozpoznasz czynami, chory rap. Pamiętajcie, że czasami mówiąc prawdę więcej zyskamy niż go kurwa kłamiąc kogokolwiek, nie? Ja na przykład zawsze kurwa mówię prawdę, bo mam wyjebane w co kto o mnie myśli kurwa i wyjebane mam we wszystko. Mam jaja powiedzieć prawdę kurwa, co myślę. Kiedy nowych ludzi poznajemy, czasem sprawy sobie nie zdajemy, jak bardzo oni nas oszukują, jakie kity nam mówią, w jak najlepszym świetle się nam przedstawiają. Oni kurwy wtedy się nie zastanawiają, że w coraz większe kłamstwa sami się wpierdalają i potem własnej historii nie pamiętają. Zaufanie kłamcy nasze zdobywają, często naszą dobroć kurwy doszczętnie wykorzystają. Na patentach się bujają, zaufanie zdobywają, kłamią i nas mamią, naszą energię zabierają. Za przyjaciół często się podają, fałszywe uśmiechy posyłają. Jak mamy farta, to ich rozgryziemy. Często właśnie na kłamstwach kurwy łapiemy. Bądźmy ostrożni, kiedy kogoś poznajemy, bo często po fakcie oczy otwieramy i kurwy z naszego życia gnamy. Kłamstwa, kłamstwa nam wpierdalali, kiedy nas kłamali, wtedy sobie sprawy nie zdawali, że tak naprawdę u nas sobie przepierdalali. Kłamali, oszukiwali, kłamali i oszukiwali. Kłamstwa, kłamstwa nam wciskali i co żeście kurwy na tym zyskali? Kłamstwa, kłamstwa nam wciskali i co żeście kurwy na tym zyskali? Najgorsze, gdy kłamią ludzie, którym ufamy. Najgorsze, gdy kłamią ci, po których się tego nie spodziewamy. Najgorsze, gdy kłamią ci, których kochamy. Pamiętam, ile razy osoba, której ufałem, mnie kłamała. Pamiętam, ile razy osoba, którą kochałem, mnie kłamała. Pamiętam osobę, którą traktowałem nawet jak brata, też mnie kłamała. Oni swoje cele zdobywali, lecz się kurwy nie spodziewały, że kłamstwa krótkie nogi mają i często szybko na światło wypływają. Często jak rodzina byliście kurwy traktowani i po co żeście kłamali i oszukiwali? Co zyskaliście, gdy w oczy nam patrzyliście i kity wciskaliście? Co zyskaliście, gdy w oczy nam patrzyliście i kity wciskaliście? Makaron na uszy nawijaliście. Tymi kłamstwami często wypierdalaj, spierdalaj, gnaj kurwo z mojego życia usłyszeliście. Nikomu źle nie życzę, niech się każdej kurwie wiedzie, ale jak najdalej ode mnie, przecież wszyscy kurwa o tym wiecie. Kłamstwa, kłamstwa nam wpierdalali, kiedy nas kłamali, wtedy sobie sprawy nie zdawali, że tak naprawdę u nas sobie przepierdalali. Kłamali, oszukiwali, kłamali i oszukiwali. Kłamstwa, kłamstwa nam wciskali i co żeście kurwy na tym zyskali? Kłamstwa, kłamstwa nam wciskali i co żeście kurwy na tym zyskali?
Kłamali, kłamali, często nas zapewniali, często po fakcie o drugą szansę błagali. Lecz jeśli raz nas okłamali i żeśmy ich złapali, jaką pewność będziemy mieli, że więcej nas nie będą oszukiwali? Zaufanie nasze stracili, zaufanie nasze stracili. Bezczelne kurwy kłamały, nasze dobro wykorzystywały. Oczy często za późno otwierane. Czemu kurwa wcześniej nie widziałem? Czemu tych ludzi nie unikałem? Czasem widziałem i przeczuwałem, ale myślałem, że sobie wkręcałem. Tej myśli do siebie nie dopuszczałem. Kłamstwa widziałem, kłamstwa słyszałem, kłamstwa widziałem, kłamstwa słyszałem. Wielu ludzi na swojej drodze spotykałem, z wieloma się żegnałem. Życzę każdemu, by nikt nigdy nie był okłamywany i byśmy kurwa w naszym życiu takich kurwy unikali. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap.